Ustawiamy się na środeczku wszyscy, Ksawery, Filip. Filip, chodź na rozpoczęcie oficjalne.
Teraz jeszcze gorzej nie widać, kto jest kto.
Ja.
Naszym jeszcze parę lat praktyki.
A teraz to nie będzie.
No wy chyba też tam musieliście.
Nie. Czy tak?
Nie, pięknie.
Ile oni mają sen jeszcze rezerwowych?
Widzisz, jak dziewczynka gra w piłkę? No.
Dwie.
Dwie są? A gdzie jest druga?
A drugiej nie ma dzisiaj.
A nie ma.
A tak są dwie.
Do tyłu.
Ale jak dzielnie stoi, tak sobie rączki wzięła, jaka dumna. Mówi, na pewno gola wbije.
Ustawiamy się pozycjami.
No, gra lepiej niż chłopaki niektóre.
Paweł, nie tak blisko bramki, do przodu.
No na pewno, już widać po, po mojej pozycji. Zadziorna.
I gramy do przodu, koniec podań do tyłu, tak? Zasuwamy.
Rozpędź! Od razu! Włazić w pole karne! O to chodzi! Brawo! I na swoje!
Ja.
Marcin! Zostań! Zostań tam, Marcin! Fabian, stój!
Filip, tak jak ci mówiłem, na koniec, na białą linię i mocno do przodu.
Gajdus! Marcin do środka! Do przodu idź! Tak! Tak stoimy!
Oj, rozbieg wziął, się zmęczył jak.
Fabian, do prawej!
Nie no, Igor!
Łap, łap, Filip, łap! Do białej linii mocno! O to chodzi. I walczymy, walczymy o piłkę, dawaj!
Do boku!
Dobrze!
Dawaj, Igor, dawaj!
Dawaj, Ksawery, dawaj!
Dawaj, Igorek!
Jarek Ksawery, Ksawery!
Dawaj, bierz ją! Dawaj, bierz piłkę!
Oj, ręka chyba padła.
Zabieraj, Igor.
Do tyłu, chodźcie. Patryk, z tyłu, uważaj, krycie, prawy pomocnik, gdzie jest?
Już!
Ksawery bierze out, zostaw.
Noga!
Do przodu!
Dawaj Tomek, nie bój się! Ksawery, po linii do przodu.
I gaz!
To będzie zero zero czasami.
Zabieraj mu!
I rozpęd! Marcin, tak jest!
Nie, Paweł, nie daj!
Chodź!
Brawo Paweł, super! Ustawiamy obronę, łapiemy krycie, uwaga, rzut rożny, nie idziemy do przodu, chłopaki!
Nie macie piłki!
Ej!
Ej, zamiast ten to oni gadają.
Nie, Tomek! Kryjemy, zobacz, rzut rożny mają!
Marcin, zamknij! Zagraj płaska piła!
Chyba trzeba wstrząs zrobić.
Jeszcze raz, trochę wyżej, Kacper!
Jeszcze raz. Ustawiamy się tak jak było, zostajemy na pozycjach. Igor! Ty tutaj, ty jesteś napastnik. Dawaj szybciej do przodu.
Laskę kryj!
Stawiamy, ręka jest i gramy.
Widzisz?
Chodź, Kacperek! Lewy! Dawaj do prawej szybko!
Dobra, Ksawery, zostaw Pawłowi.
Paweł już koło Igora trzech jest.
Ksawery, do boku chodź.
Podejdź!
I do przodu, Ksawery, do przodu.
Dobrze, no ma, ma patrzeć, jest trzech, to musi przechodzić na drugą.
Nie do środka, do przodu po linii.
Ajajaj!
Ksawery! Ksawery! Przyjęcie piłki i tutaj gramy.
Już to też chcę wespnąć.
Strzelisz? Jak mi obiecasz, że strzelisz, to wejdziesz zaraz.
A ty też strzela.
Brawo, Filip!
Oni są słabi, dam ci bliżej.
Do piłki, do piłki! Patryk, krycie, Patryk! Dawaj, dawaj, sam jesteś! I do przodu linia, mocno!
Dawaj, Igorek!
A nasi kopią tylko,
Dobrze, jeszcze raz, popraw!
Aż cholera.
Patryk! Jeden Patryk!
Zagraj! O co chodzi?
Ale widzisz, on już wiedział, że go blokują, tak? To już przerzucił.
Ten pan mogę wejść?
Dobra, nic się nie stało, gramy, dobrze było!
Mogę wejść? No nie.
Mogę wejść?
Dwa, nie, trzy. Mogą być dwie.
Tomek!
Raz, raz, dwa, trzy.
Trzymaj, Tomek, trzymaj środek pomocy, nie biegaj na boki, tak?
Liczę dziesiątkami, dwanaście, dwadzieścia,
Ksawery, do przodu.
pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, dobra, jedna liczba minęła.
No już się zamotali.
Brawo, Patryk!
Mocno, Igor, do przodu!
Tak, zobacz, Ksawery idzie! Jedziesz, dawaj!
Brawo, Igor!
Dobrze, Patryk, walcz do końca!
Dawaj, Igor! Brawo!
Paweł, uważaj, Paweł, krycie!
Miały dwie minuty.
Bieraj, Tomek, do końca! Brawo, Filip!
Do końca! Uderz, Bartek! Uderz! Brawo! Fabianek! Do bramki leciała!
Dobra, robimy zmiany. Igor do mnie. Igor wchodzi. Emil, chodź, odpocznij chwilę.
Przodu!
I Adriano.
Brawo, Igor, udało się fajnie kopnąć.
A Igor, cofnij się. Gdzie nogi
Cofnij się.
Chodźcie tutaj, za chwilę wracacie znowu.
na boisko?
Tylko napić się, odpocząć i gramy. Tak, Ksawery.
Igor, Igor, masz zawiązane?
Brawo!
Masz? Filip! Filip, nie śpimy!
Kacper, bierz miejsce, nie wszystko!
Musicie, Igorek, mocno do przodu kopać tam, bo wy za, za krótko tak podajecie sobie.
Filip, nie do środka, na boki!
To przegrałeś.
Filip, ustaw to samo, ale tutaj na bok kop.
Michał! Michał, prawa strona!
Igor, uważaj, do siebie piłka będzie szła, żebyś powalczył.
To jest, y, to jest trener tej drugiej drużyny?
O to chodzi. Igor, ale do piłki.
Igor, musisz do piłki biec.
Tak jest.
No, widzisz, jak reaguje fajnie.
Co krzyczy?
No dobrze, prawidłowo.
Bardzo dobrze. I bierz ją.
Trzeba czasami.
Dobrze. I wracaj.
Marcin jest! Marcin jest!
Paweł twoja.
Nie daj, Paweł, nie daj, dawaj Ksawery, do końca. Patryk, krycie z tyłu, uważaj.
Paweł do przodu ją wykop.
Uderz! Tak!
Filip!
Ojej.
Wybij, wybij!
Nawet w piłkę trafić nie mogą.
Ją! Patrz na piłkę i ją łap.
Wybij ją, a nie kiwaj się!
No i zaraz mu zabiorą piłkę.
Ksawery do przodu.
Widzisz, Igorek, i tak to u was się gra.
Rzuć! Za dużo już tam, ej!
Do przodu, graj już, nie baw się tam.
O, czterech, pięć, pięciu. Pięciu ich stoi.
Do przodu.
Wykop ją do przodu, no.
Dobrze. Bierz ją, Adriano.
Tak, no, w końcu dobre podanie.
Jeszcze kopnie. Dawaj, idziesz!
I teraz widzisz, nie ma do kogo on podać,
Idziesz!
Dawaj, Adriano, dawaj.
Igor. Widziałeś?
Igor, podejdź wyżej.
Nie ma do kogo. I już zabrali.
Dawaj za nim.
Zabierz mu.
Zagraj Bobka, brawo! Druga strona!
Lewa, lewa.
On, oni
Strona!
Tom pilnuje
grają sobie, jeden w jeden.
Lewy strona!
prawej.
Filip, łap. Patryk!
Patryk!
Prawa strona, nie wchodź do środka.
Zapuśćcie.
Kacper, chodź na chwilę.
Paweł, dobrze!
Tomek! Tomek, chodź, odpocznij. Środek pomocy. Dobrze, dobrze było. Adriano, razem y, z Emilem w środku, tak?
Igor, przesuń się jeszcze do tyłu trochę.
Filip, ustaw.
O tak.
Zawiąż buty sobie, ej, co zszedłeś.
Paweł, trzeba ją
Kolega,
O ty.
wziąć.
zawiąż buty, jak ty biegasz?
Dobrze, Paweł. Jeszcze, zabierz.
Zabierz mu, wybij!
Bardzo dobrze. Do przodu.
Wybij!
Rozwiązałem.
No, Paweł, tak masz grać.
Bardzo dobrze. Adriano, zabieraj.
Widzisz, Igor, i zobacz, że nie ma komu podać. Nikogo nie ma z przodu w ogóle.
Druga strona, Kuba jest, brawo! I rozpędź to!
No widzisz, że oni biegają w chmarze.
Patryk, bierz go.
Nie, nie rozstawiają się,
Tak!
Bierz go, za nim leć.
tylko biega kubka.
O to chodzi!
Nie przeżywaj.
Marcin!
Plastry na
Filip, a ty
Marcin na
okulary załóż.
też, jak możesz ją rzucić, to ją bierz.
ślizgu! Marcin! Chodź!
Ustaw i do przodu. Kto tu po lewej był?
Ale masz cały czas z przodu biegać, Kuba. Gaz, Kuba, do przodu, gaz!
Ksawery, dawaj do piłki.
No. No ale ten to podał, ale ten co tu stał z trójką powinien podjąć.
Zabierz mu! Dobrze.
Dobrze, Paweł.
No, Pawłowy. Patryk, na niego! Na niego!
Czas. Do przodu, Emil, podanie.
Patryk, do niego i zabierz mu ją! Dobrze! Jeszcze mu! We dwóch go weźmiecie!
Michał!
Ksawery!
Ksawery, nasz aut, bierzesz piłeczkę.
Michał!
Gdzie jest nasz napastnik, Igor? Co ty robisz z tyłu? Kto ma bramki strzelać?
Właśnie. Drugi Igor siedzi.
Ale chodź bliżej, bo nie widzieliśmy.
Też nie strzela bramek.
Tu podejdź, on tak daleko nie dorzuci!
Chodź, chodź. Ksawery, tu w linię, tu w linię, mocno.
Podejdź!
Tak jest, brawo. I do niego. Tak.
Bardzo dobrze.
Widzisz, Igor, jak ładnie ten z siedemnastką się kiwa?
Tyle, Paweł!
Zabierz mu, Paweł!
Widzisz, zobacz, pod samą bramkę jak z piłką poszedł. Taki silny chłopak.
Igor, dawaj, przyszedł czas na ciebie.
Pokaż teraz, co ty potrafisz.
Się!
Czas na ciebie, Igor, jak gola nie przyniesiesz do domu, to będziemy trenować ten strzelanie.
Bramkę strzelił. Igor.
Chodź! Zmiana, dawaj, dawaj. Jak masz imię, przypomnij? Dawid, dawaj.
Mocno do przodu, tylko tuż po.
Idź na lewą, yy, na prawą pomoc, tam, druga strona.
A i... Dobrze, i do przodu!
Sawery, wracamy.
Zagraj! Ścinaj!
Ale naklepią dzisiaj.
Dobra, jeszcze nie stało! Ej, gol był, piłka na środek i gramy! Filip, ale cały czas musi być czujny.
Ale im nastukają dzisiaj.
Nie, już koniec.
Igor, do przodu z tą piłką!
Biorą przykład ze starszych.
Adriano, bierz go! Leć!
Dawaj, Adriano!
Leć! Zabierz mu Ksawery!
Bierz go, zabierz mu!
Brawo, Paweł!
Ruszaj, Paweł! Wykop!
I podanie, Emil, podanie!
Do przodu!
Ładnie ten z siedemnastką gra, nie?
Tak!
Ten w niebieskim chłopczyk. siedemnasty numer.
Filip, stój w bramce! Patryk, bierzesz out! Prawy obrońca, Patryk!
Ksawery! Trójka tu jest! Pilnuj! Ksawery, trójkę pilnuj!
Chodź, dawaj.
Trójkę!
Kto jeszcze nie schodził? E, Pawła zostawimy.
Paweł, bierz!
O, brawo! Ten właśnie tego gola zrobił. Bardzo ładnie.
Paweł, chodź, odpoczniesz! Środek obrony, zobaczymy, jak ci na pójdzie, tak?
Na razie Paweł najlepiej.
Jeszcze mamy jeden mecz.
Na bogato będzie.
No, widzę, że opierdziel pomógł, co?
No. Motywacja taty pomogła.
Dobrze było, Paweł, no, od razu było lepiej, dużo lepiej. Nie odsuń się od linii, bo jesteście prawie na boisku.
Piłka na środeczek!
No Magda powiedziała,
Bramka była przecież! Sawery, chodź wyżej, teraz musimy coś zaatakować.
Paweł, chodź tu.
Paweł!
Paweł, mówię do ciebie, chodź tu. Zejdź z, te... Zejdź z tego wapna, ty. Siedzisz na linii.
Szybciej kawałeczek. No Igor, dawaj! No! Można powiedzieć, że pierwsze uderzenie w tym turnieju.
Nie ostatnie.
Wstawać, wstawać!
A to nie ten Igor, kurde, myślałam, że to mój Igor.
Ilanka Rzepin.
E, twój Igor to z tyłu. Trzeba ponumerować, jeden i dwa.
Na swoim,
Adriano pod bramkę!
na swoim boisku grają.
No, pa, pa.
Ale, ale wiedzą, tak, że ma kryć tego i koniec, nie?
Wiesz, jak pilnuje tego piątkę, nie?
Dobrze! Przyłóżcie nogę! Brawo!
No, brawo!
Brawo, Igor! Brawo! Dobrej żyle!
Dawaj Tomek, dawaj Tomek, patrz na piłkę!
Tomek, do, do przodu, do przodu ją!
Filip, łap, Filip!
Łapią! I do przodu!
Tak jest!
Pod drugą bramkę, prosto do bramki, gol.
Brawo!
Brawo!
Adriano przejdzie, dawaj, zobacz, masz
Dawaj,
Patrz,
piłkę!
Adriano, Adriano!
Adriano, twoja! Nie w tą stronę.
Dawaj, Igor!
I do przodu! Do przodu na piłę, chłopaki!
Idźcie, idźcie!
Walczyć, biegać!
Bierz się, Igor, do gry, bo tu chyba gola strzeli.
Brawo!
Super, super, i tu kryjemy!
Teraz zaczęli walczyć.
Dobrze jest, dawaj Igor do przodu, zaraz będziesz miał bramkę.
Igor, dawaj dzielnie.
Cofnijcie się do tyłu. Do tyłu.
Brawo!
Brawo, Sawery. I wracamy, wracamy.
Dobrze, do przodu!
Gdzie do tyłu podaję?
Dobrze, leć!
Do, do, do obiektywu, nie do niej, nie?
No!
Weźcie piłkę! Do przodu!
Patryk, dawaj!
Adriano, do przodu za piłką!
Tomek, wyżej, Tomek! Nie stój przy
Adriano trzeba zmienić.
Dobrze, Igor!
bramkarzu!
No nie no, jeszcze gola nie strzeliliśmy.
Dobrze było, chłopaki, podziękować sobie. Z meczu na mecz jest coraz lepiej.
Ale prawie czterokrotna poprawa.
Ile było?
Dwa, trzy.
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 W następnym meczu będzie zero zero, mam nadzieję. Taką chociaż.
Filip, podziękuj sobie, dobry mecz był.
Nie ma co do tego prawdopodobieństwa zapisywać, bo to marne szanse na to prawdopodobieństwo.
Kamizelki oddajemy.
Jak wrażenia? Super, normalnie czekamy na dłuższe te przerwy.
Proszę.